Cześć, witajcie. Kolejny ogród w mojej trasie busem przez polskie ogrody, sezon 7, ogród numer 5 i dzisiaj gościmy u Kasi i Wojtka. Witajcie.
Witamy, witamy, cześć.
Dziękuję za zaproszenie, za to, że zgodziliście się, abyśmy tutaj mogli się spotkać. Jesteśmy w Krakowie, miejskie tak naprawdę osiedle, a ogród wkomponowany w to wszystko, ukryty tak naprawdę trochę.
W Krakowie.
Powiedzcie, kiedy to się zaczęło, jaka historia tego miejsca.
Zaczęło się 25 lat temu, kiedy się tutaj wprowadziliśmy, a ogród rok później zaczęliśmy zakładać. Czyli ogród ma już 24 lata, z tym, że to zależy, bo to poszczególne drzewa mają tyle lat, natomiast wszystko było zmieniane, dostosowywane, w zależności jak nasza rodzina się zmieniała, jak dzieci się pojawiały, jak dzieci dorastały, to wszystko było dopasowane, były place zabaw, były domki, potem były oczka, jak już były troszkę większe i nie było groźby, że one wpadną do tych oczek.
Tak.
A potem już jak były bardzo duże, to żeśmy już wszystko wymieniali pod nas. Najważniejsze było jedno, żeby to było zielono, zacisznie. Tu jest bardzo dużo budynków dookoła nas, więc w lecie, w ciepłe dni jest bardzo, bardzo gorąco. Zależało nam, żeby było na tyle drzew, że zawsze można sobie gdzieś siąść i żeby nie było po prostu takiego ukropu, tylko można byłoby się odpocząć w cieniu drzew.
Tak. Więc zaraz oczywiście to pokażemy. Powiedzcie, czy ktoś tutaj Wam pomagał to aranżować, czy to jest wszystko Wasze pomysły, kto jest wykonawcą, Wojtek,
Ja jestem wykonawcą części, tej, która jest za nami, można powiedzieć tej wschodniej, takiej bardziej chińsko-japońskiej.
Kasia.
Natomiast no, resztę to żona.
Tak, tu te bicepsy, tak. Tak, ogród to taka była moja pasja właściwie od samego początku. I ja tutaj się realizowałam artystycznie. Gdzieś te geny artystyczne widocznie przeszły. Natomiast tak, były projekty, one były zimą tworzone.
Ale przez Was, bo
Tak, ale że
Tak.
i oczywiście nie macie nic wspólnego z ogrodami zawodowo, więc
absolutnie, tylko i wyłącznie. Nic. Nic, absolutnie nigdy, właściwie zupełnie inna branża, zupełnie inne klimaty. To wszystko to są nasze pomysły, które powstawały gdzieś tam, jak współpracowaliśmy ze sobą.
Albo się ścieraliśmy między sobą, na przykład o wielkość trawnika, o ilość zadrzewień, o miejsce na rabaty. Tak, to wszystko było, mąż jest tutaj od praktyki.
Znając życie, to pewnie ten trawnik się coraz bardziej kurczył, bo tak...
A ja chciałem większy.
No, tak, to było faktycznie, to była pertaktacja za każdym razem. Jak kurczył się trawnik, to ja musiałam ustępować z czymś innym, które też nie zawsze mi pasowało, ale na tym polegała współpraca. No ale tak wyszło.
Tak.
<laughs>
Tak, no i wyszło naprawdę dobrze. Tak jeszcze powiedzcie, zanim ruszymy na ten spacer, jaka mniej więcej jest powierzchnia tego ogrodu, więc jeśli chodzi o ten kształt, mniej więcej jak to zostało tu rozwiązane.
Znaczy tu jest, ogród ma 9,5 ara. On ma kształt prostokąta. Na 50 około metrów jest długości, na niecałe 20 szerokości.
Mhm.
Nawet tutaj tu jest dużo węziej, bo tutaj ma jakieś 15 metrów. I zrobiony jest w ten sposób, że dom jest przylepiony całkowicie z jednej strony. No taki rodzaj tu zabudowy był, taki zastaliśmy.
Mhm.
Dzięki temu został bardzo duży pas na ogród. Z przodu zrobiliśmy garaże, więc właściwie tak naprawdę cały tył mógł być w różnych aranżacjach ogrodowych, a jednocześnie jesteśmy niesamowicie odcięci od frontu, od ulicy, od przechodniów, no bo
Tak.
No jeśli chodzi o praktykę, to mniej odśnieżamy.
Tak, no właśnie.
tak i <laughs>
No i ubolewam, bo nawet bus nie miał gdzie wjechać, <laughs> więc stoi przed domem, przed wjazdem.
Ale za to każdy go widzi.
Tak, ale na zdjęciu oczywiście pokażemy.
Tak.
No dobra, to wiemy mniej więcej, jakie były założenia. Tak jak powiedziałaś, właśnie cała ta przestrzeń taka jest tutaj wyizolowana trochę. Myślę, że to takie chyba główne przesłanie tutaj, żeby pokazać, że ogród miejski, no i tak naprawdę nie jest to nie wiadomo jak duża działka. Do tego właśnie ta zwarta zabudowa wszędzie wokół, a mimo to udało się stworzyć taką enklawę, bo jak tu jesteśmy, to zupełnie nie widać, nie słychać
Tak, miasta,
W
niczego, więc tak.
gwaru.
takim dosyć głośnym mieście, jakim jest Kraków, no tutaj mamy naprawdę stosunkowo cicho i spokojnie.
Tak.
Także to bardziej jest podziel.
Więc to jest chyba sukces.
Tak, bo to coś w rodzaju pokoi właściwie zrobiony w ogrodzie. Ten akurat pokój jest najbardziej zaciszny, najbardziej położony w cieniu, bo tu najwięcej jest starych drzew.
Mhm.
Tam jak przejdziemy do frontu, tam jest bardziej słonecznie, jest bardziej salon zrobiony taki ogrodowy, który jest
Dzienny, można powiedzieć.
można dzienny, w każdym razie jak są chłody na zewnątrz, to tam się dużo przyjemniej siedzi, a znowu jak jest bardzo upalnie, to to miejsce jest idealne na to.
<laughs> Tak.
W zależności od tego, jak potrzeba, to tak jest zrobione. Nieważne, czy deszcz, czy śnieg, czy wszystko, można po prostu sobie siąść i podziwiać.
No dobra, to tyle chyba tytułem wstępu. Już przedstawiliśmy prawie ten ogród tak dokładnie, że teraz po prostu dopowiemy tylko, więc co, ruszymy na spacer chyba tam od tej części frontowej. No i przejdziemy.
Oczywiście, tak.
To zapraszamy.
No to zapraszamy.
Zapraszam.
<laughs>
Rozpoczynamy spacer. Jest ze mną tym razem już tylko Kasia. Więc co, ruszamy na spacer. Jesteśmy w przedogródku. Tak naprawdę wąski taki pas między ulicą, jak widzicie, bus już się jednak dostał do ogrodu, a budynkiem.
Tak, on ma szerokości 6 metrów, na długość ma budynku, czyli około 10 metrów, czyli taka ta rabatka ma około 60 metrów kwadratowych. No i głównie piwonie, troszkę róż i tuje dookoła, żeby nas osłaniały, bo naprzeciwko nas jest boisko sportowe i tam piłki często wpadały do nas, więc teraz mamy bardzo dobry panel.
Tak. Warto się zabezpieczyć. Zwróćcie uwagę, właśnie chyba to taki wyznacznik będzie całego tego twojego ogrodu, że gęsto właściwie to miejsce wykorzystane do maksimum. No i taka koncepcja chyba tych nasadzeń.
Tak, chodziło o to, żeby kiedyś w przyszłości jak najmniej tutaj pielić z chwastów i to się super sprawdziło. I jak odpowiednio się posadzi rośliny, tylko oczywiście uważając, żeby to nie było inwazyjne jakieś nasadzenia na siebie, to tu roboty naprawdę nie ma dużo, bo nie mają gdzie te chwasty się nasiać.
Tak, to jest prawda, a więc pierwsza wskazówka od Kasi, bardzo cenna, ale zanim wejdziemy w głąb tego ogrodu, to tradycyjnie powiem tylko o busie. Jak wiecie, nim podróżuję do każdego ogrodu, nim przyjechałem również tutaj. I drugim takim wyznacznikiem są uczestniczący w tym projekcie partnerzy. Widzicie ich tutaj w tej chwili wszystkich na tej naklejce. I w dalszej części pokażemy takie drobne, drobne upominki, które wędrują ze mną do każdego ogrodu i przyjechały również tutaj. Dobrze, Kasiu, wchodzimy w głąb ogrodu. O, i pierwsze wrażenie, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, gęsto. Właściwie ta powierzchnia wykorzystana do maksimum. No i proszę, opowiadaj, jakie założenia.
To jest to właśnie oczko wodne, które powstało dopiero jak nasza młodsza córka już miała 4-5 lat, żeby tam wcześniej nie było problemów z dziećmi. Oczko kopałam sama przez prawie 2-3 tygodnie zimą, kiedy nie było akurat dużych mrozów, małym wiaderkiem, ze względu na to, że akurat musiałam uważać na zdrowie. A Jest zrobione, się udało i mamy po prostu niesamowicie tutaj zbiorowisko żabek.
Udało się.
Po prostu, nie wiem, tu nieprawdopodobne są ilości, jak zrobisz zbliżenie.
Tak.
Tutaj już są dwie żaby i potrafi być ich tu niesamowita masa i do tego stopnia, że jak nawet skrzek na wiosnę się pojawia, musimy troszeczkę to regulować i zanosić. Mamy tam niżej taką rzekę, więc zażabiamy inne miejsca.
Dobrze, i to mamy ten pierwszy zakątek. Postaram się trochę obrócić, żeby tak nie było bardzo pod światło. Co tutaj jeszcze wyróżnia? Tak naprawdę przez cały ogród prowadzi taka ścieżka, trochę taka można powiedzieć widokowa, która prowadzi przez ten cały ogród i nią można tak naprawdę obejść to chyba wszystko dookoła.
Tak, dookoła. Tak. Taki był właśnie zamysł, żeby spacerem można było dookoła tutaj chodzić i sobie odpoczywać podczas spaceru. To jest taka część zalesiona, która specjalnie została stworzona właśnie po to, żeby jak jest bardzo gorąco i operuje mocno słońce, to tutaj jest taki przyjemny cień.
Mhm. Poczekaj, Kasiu, poczekaj.
Mhm.
Dobrze, udało mi się dogonić. Czyli tak, jesteśmy w części tej zalesionej. Minęliśmy tą główną polanę, o której mówiliście, że był spór. To właśnie ta.
Tak. Chodzi o trawnik, który był regularnie zmniejszany.
Tak.
Tak. Natomiast jest to już taka docelowa wielkość, ono się już nie zmieni.
<laughs>
Kule są na przykład tutaj ten jałowiec, który jest rzeźbiony w takie formę niwaki.
Mhm.
To też jest pomysł męża. On właściwie zakładał to niwaki, on rzeźbił pierwsze kule, potem ja już tylko robiłam takie korekty. Natomiast tak, pierwsze to robił mąż na tym wszystkim. Tu jest dużo cieniolubnych roślin, w każdym razie są kaliny zimozielone, są krzewuszki, są serduszki, czyli takie roślinki, które poradzą sobie nawet w cieniu, no bo tu jednak ten cień jest.
Mhm. Tak, no i to, co powiedzieliście również na wstępie właśnie o tym, o tej takiej enklawie, jakby w takim wydzieleniu tego ogrodu. No i rzeczywiście zwróćcie uwagę, że nigdzie tutaj, jak poruszam, pokazuję tutaj tak naprawdę szerokie kadry, a nigdzie tych budynków sąsiednich nie widać, więc no jest to sukces na pewno.
No, tak, ale sukces drzew też, <laughs> że urosły i po prostu dały tak niesamowity efekt.
Tak, sukces.
Dobrze, jesteśmy w dalszym ciągu w części leśnej i powiedz proszę, Kasiu, co to za koncepcja przed nami lustrzana?
No więc lustro to miał być taki zakątek, który miał powiększyć to miejsce, rozświetlić go, zrobić takie tajemnicze przejście na drugą stronę, taka iluzja jakby, że tam jest dalej ogród. Czasami sprawdza się aż za dobrze, bo nam dzieciaki jak gonią w berka, no to potrafią dość z impetem wpaść w to lustro. Dlatego też tam jest taka furtka i ta furtka jest nie tylko ozdobna, ale ona też jest zamykana i pełni taką funkcję ochronną albo właśnie przed dziećmi, albo ewentualnie przed ptakami, zwłaszcza wiosną, kiedy one tutaj fruwają po tym ogrodzie i są mocno zdezorientowane.
I mogłem się zapomnieć.
I tak, to co się zdarza, tak, co się zdarza, bo lustro faktycznie odbija niesamowicie zieleń po drugiej stronie.
Tak, no naprawdę jest właśnie takie złudzenie, dosłownie jakby ten ogród gdzieś tam miał kontynuację. Dobrze, idziemy dalej jakby w głąb tego ogrodu
Tak, azaliową ścieżką.
azaliową, czyli dojdziemy chyba do tego zakątka, którego Wojtek jest głównym autorem, tak?
Tak, zakątek orientalny, tak.
Więc mam nadzieję, że go zaraz uda się dokładnie pokazać. No i przy okazji nie powiedzieliśmy jeszcze, że jest tutaj dużo, jak na no, w sumie niewielką powierzchnię tych takich stref i miejsc wypoczynkowych. To też jest jakiś taki wyróżnik chyba waszego ogrodu.
Tak, to był jeden z głównych pomysłów, żeby miejsca takie odpoczynkowe powstały w każdym takich rejonach, gdzie są najładniejsze widoki na ogród i gdzie jest bardzo zróżnicowane, czyli w miejscu, gdzie jest cień, w miejscu, gdzie jest słońce, w miejscu, gdzie jest woda, tak żeby w zależności od nastroju można było sobie to miejsce wybrać, co najbardziej pasuje do humoru i <laughs> do pogody, bo jak jest deszcz, no to wiadomo, że najlepiej sprawdzają się altany, które są zadaszone.
Tak, no i do nastroju pewnie, w zależności jaka w ogrodzie atmosfera i potrzeba. No więc po to są te kąciki. Dobrze, teraz jeśli obrócimy się jakby w kierunku, z którego przyszliśmy, to można zobaczyć tą tak naprawdę drugą ścieżkę, którą wracamy chyba do tego miejsca, z którego przyszliśmy.
Tak, to jest taka bardziej oficjalna ścieżka, która biegnie prosto do domu i ona wzwije się wzdłuż rabat, jest taka troszkę szersza, że można się nią przespacerować albo przejechać, jak tu przyjeżdżają na przykład siostry miały z mniejszymi dziećmi, z wózkami, to jest wygodniej się poruszać.
Tak, no i to, co powiedzieliśmy, te miejsca wypoczynkowe, ten domek, to też no, w sumie taka samodzielna konstrukcja, bo jak widzę, taka domowa strefa spa
Tak, to jest w ogóle przerobione dość mocno taka altanka. Altanka była standardowa, taka jak każda inna, natomiast pomysły były już nasze, żeby ją przeszklić, z tego względu, żeby nie wiał wiatr, bo tam mamy takie właśnie dmuchane jacuzzi, które kupiliśmy sobie na rocznicę ślubu i ono służy właściwie naszemu relaksowi, bo teraz już z założenia wychodzimy, że skoro założyliśmy już ogród, udało się go zrobić, to teraz też jeszcze czas na odpoczynek.
i trzeba korzystać.
No tu Cię zapraszam, bo jeśli chodzi o tą strefę, to samodzielność też polegała na tym, że za jacuzzi jest taka mozaika, która też powstawała całą zimę w domu. Na bloczkach Itonga były przylepiane różnego rodzaju właśnie muszle, kamienie, wszystko z różnych naszych wypraw albo wypraw naszych znajomych, którzy nam przynosili. A pomysłodawcą jest moja świętej pamięci już babcia, która tutaj są dwa talerzyki, które są przez nią wykonane. Ona kochała tego rodzaju pracę i właśnie wykonywała różne niesamowite i obrazy, i rękodzieła różnego rodzaju i myślę, że to jest ten gen, który przeszedł i ta miłość, <laughs> która gdzieś tam zakiełkowała i rozwinęła się bardzo mocno.
I tutaj w tym ogrodzie jest dobrze widoczna. Odwrócimy się
Właśnie zobacz.
tutaj tak, żebyśmy...
To kwestia była też widoków. Tak, widoków, żeby siedząc tutaj, relaksując się, wszystkie widoki z szyby miały być takie, żeby można było podziwiać każdą część ogrodu.
O, no i to się udało wyśmienicie. Ja jeszcze bym chciał zwrócić uwagę, bo zanim przejdziemy tam do kolejnego takiego zakątku, czy tam strefy takiej wypoczynkowej przy budynku, ale jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza to są dekoracje, których też tutaj macie mnóstwo. I druga rzecz, no jednak umiejętnie jakoś zaaranżowane te ściany tych sąsiednich budynków, bo to jakby też częsty problem w ogrodach. Co z tym tak naprawdę zrobić?
Tak, w ogóle my mamy niesamowitą tendencję Do tego, że rozrasta się u nas bluszcz. Nie wiem, jakoś mu wyjątkowo tu pasuje i gdziekolwiek się tylko nie dostanie, potrafi zrobić niesamowitą gęstwinę. Właściwie las bluszczowy się pojawia, wspina się po wszystkich budynkach, konstrukcjach.
Mhm.
My staramy się tylko, żeby nie niszczył tam, gdzie są okna, czy tam, gdzie sąsiadom by nie pasowało. Natomiast cała reszta tworzą się takie zielone ściany. Tu nad nami jest Judaszowiec, który już co prawda niewiele będzie miał gdzieś pojedyncze gdzieś kwiatuszki, o tutaj czy ten, ale po prostu on jak kwitnie, bo to jest wielki, 20-letni już Judaszowiec, po prostu wygląda niesamowicie.
Tak, tak.
To jest ogromna chmura różu.
I jeszcze wspomnijmy o tej magnolii, która też tutaj w tym ogrodzie no, wyjątkowo jest ozdobą, ale ma trochę nie do końca dobrych cech.
Tak, tego się nikt nie spodziewał z nas, kiedy żeśmy to sadzili. Drzewo tak, jeśli chodzi o zalety, niesamowicie jest piękne strukturalnie, ma ogromne liście. Teraz to jeszcze te liście nie są w pełni, one potrafią do pół metra dochodzić, więc naprawdę to są piękne, wielkie liście. Rośnie bardzo szybko, jest dużym drzewem i ma niesamowite kwiaty. No, kwiaty mają no, wielkości no, nieraz ludzkiej głowy, no czasami nawet i potrafią ludzkiej głowy, no, w zależności oczywiście jaki rozmiar głowy, ale potrafią być ogromne.
Dłoni, tak. Tak, tak, tak.
Natomiast jest jeden minus tego drzewka, którego żeśmy się nie spodziewali, mianowicie te kwiaty wydzielają nieprzyjemną woń. One wyjątkowo nie są pachnące.
No właśnie.
O, teraz jest ona nieodczuwalna. Odczuwalna jest zwłaszcza wieczorami, kiedy ta woń się robi intensywna i jest niestety taki zapach nieco jakby zgnilizny, no w każdym razie czegoś nieświeżego, co nam utrudniło życie, jak mieliśmy komunię dzieci i się okazało akurat w maju, że długo nie mogliśmy na ogrodzie w tym miejscu pozostać, tak, trzeba było uciekać.
Mhm.
<laughs>
Więc na to zwróćcie uwagę, jaka to odmiana, proszę jeszcze raz powiedz.
Magnolia parasolowata.
O, czyli no po prostu uważajcie, gdzie sadzicie. No dobrze, powolutku zbliżamy się do końca tego spaceru. Myślę, że go możemy zakończyć chyba w tym kolejnym takim kąciku wypoczynkowym, tym razem przy budynku. I znowu pokażemy kadr na cały ogród, bo jest dobry.
<laughs> To się cieszę bardzo. No powstawał w końcu 24 lata. I od razu mówię, że większość drzew, naprawdę większość drzew była przesadzana 2, 3, 4, czasami nawet więcej razy.
24 lata.
Ja się tego nigdy nie bałam. Starałam się to robić jesienią lub wczesną wiosną, żeby mi nie padły. Natomiast jeżeli mi tylko nie pasowały do koncepcji, ja to po prostu zmieniałam do momentu, dopóki będzie tak, że wychodzę i mówię, to jest to.
To już jest na ten moment, czy...
Tak. Teraz już jak wychodzę, to widzę, że po prostu wszystko rośnie tak, jak powinno, nie zasłania się, gdzieś dopasowało się do siebie i zarówno rozmiarami, jak i kolorystycznie, jak i cieniem, bo to było bardzo ważne, jak te drzewa rosły, zaczął się pojawiać cień i coraz więcej te placki cienia były coraz większe i były wymiany przez to roślin, tak jak w tym lesie na przykład właśnie. Najpierw były do słońca niesamowicie rośliny, a potem trzeba było zmienić na wszystkie cieniolubne, tak żeby one też miały swój tam dobry mikroklimat.
Tak. No dobrze, Kasiu, bardzo Ci dziękuję. Tutaj jeszcze pokażę to miejsce. Powiedz, czy korzystacie tutaj z tej, to nie wiem, salon tak naprawdę ogrodowy.
Tak, to taki biały ogrodowy salon i my znowu, on ma zupełnie inny klimat i on też inaczej się nagrzewa. On jest od słonecznej strony, on zwłaszcza my go korzystamy na wiosnę i na jesień. Ma taki kominek też elektryczny, którego można włączyć. Zresztą te obrazy po dwóch stronach to tak naprawdę są te grzejniki na podczerwień. I on jest tutaj podgrzewany i można sobie tu siedzieć nawet jak śnieg pada i podziwiać na zewnątrz.
Mhm.
I to był taki mój projekt zimowy, którego robiłam z pasją, ponieważ to moją jeszcze jedną pasją to jest w ogóle murowanie, klejenie.
<laughs>
Także kominek powstał z itongów. Nauczyłam się obrzucać beton, zresztą pokażę Ci, tu są donice, które też robiłam z bloczków itonga.
Mhm.
To było klejone, na to była siatka, zarzucona była zaprawa i dookoła było tym kamieniem robione. No i tu różne jakieś takie półeczki, inne podłoga, legary też były robione.
Pięknie.
Tak, jak myślę, że jak będzie trzeba jeszcze jakiś dom budować, to po prostu biorę się za niego.
Tak, to na pewno Ci się uda wyśmienicie.
<laughs>
No dobrze, dziękuję Ci bardzo. Z tego salonu ogrodowego kończymy ten piąty spacer w tegorocznych podróżach. Dziękuję za zaproszenie.
Też dziękuję bardzo za przybycie.
Było mi bardzo, bardzo miło. I cóż, do zobaczenia.
No, jak najbardziej zapraszam.
Dziękujemy.
Do widzenia.